10 teorii spiskowych o śmierci gwiazd. Numer 10. Tupac. Tupac został zastrzelony 6 września 1996 roku w Las Vegas. Kremacji dokonano w ciągu 24 godzin w obecności jednego świadka, który wkrótce zaginął. Dociekliwi fani twierdzą, iż podejrzane okoliczności zdarzenia mogą wskazywać na to, że raper nadal żyje. W dwóch teledyskach z jego pośmiertnego albumu The Don Killuminati The Seven Day Theory artysta rzekomo ma na sobie buty dopuszczone do sprzedaży dopiero lata po ukazaniu się płyty. Ponadto w 2015 emerytowany policjant wyznał na łożu śmierci, iż zapłacono mu $1,5 miliona za pomoc w upozorowaniu śmierci muzyka. Numer 9. Kurt Cobain. Zapomnij o samobójstwie. Kiedy 5 kwietnia 1994 lider Nirwany został znaleziony martwy, wielu winiło jego żonę, Courtney Love. W momencie śmierci Cobain miał we krwi śmiertelne stężenie heroiny, co praktycznie uniemożliwiało mu posługiwanie się bronią. Jednocześnie ostatnie 4 linijki jego listu samobójczego, jedyne zawierające wspomnienie o samobójstwie, uważane są za podrobione. W 97 muzyk El Duce stwierdził, że Love zaoferowała mu $50 tysięcy za zabicie Cobaina. Miejsce ósme. Marilyn Monroe. Od nagich zdjęć do relacji z prezydentem Marilyn Monroe była w centrum wielu skandali, ale czy w jej śmierci 5 sierpnia 62 chodziło o coś więcej? Jako przyczynę zgonu podano przedawkowanie barbituranów, mimo że w jej żołądku nie odnaleziono żadnych leków. Hollywoodzki prywatny detektyw Fred Otash twierdzi, iż założył podsłuchy w domu Monroe i słyszał kłótnię aktorki z Bobem Kennedym w noc jej śmierci, tym samym sugerując, że historia ma drugie dno. Zdaniem Otasha FBI zniszczyło taśmy, zanim dotarły na salę sądową. Miejsce siódme. JFK. W 63 Ameryka pogrążona była w żałobie po zabójstwie prezydenta Kennedy'ego. Oskarżonego o oddanie strzału Lee Harvey Oswalda aresztowano. W przeciągu 48 godzin on również został zabity przez właściciela lokalnego klubu nocnego Jacka Rubiego. Jednakże świadkowie twierdzą, że było co najmniej dwóch zamachowców. Wielu, w tym autor Jim Marrs, twierdzi, że 103 świadków zdarzenia zginęło w podejrzanych okolicznościach. Czy ktoś chciał ich uciszyć? Sugerowano, że to amerykańskie agencje wywiadowcze zabiły Kennedy'ego, chcąc nasilić działania w ramach wojny wietnamskiej, co nie zgadzało się z polityką zagraniczną prezydenta. I miejsce szóste, Brittany Murphy. Kilka tygodni przed śmiercią Brittany Murphy bloger Perez Hilton w dziwny sposób przewidział, że aktorka będzie następną ofiarą Hollywood. Oficjalnym powodem jej zgonu 20 grudnia 2009 były zapalenie płuc i anemia. Ale Julia Davis, przyjaciółka Murphy i były pracownik rządowy, utrzymuje, iż była ona śledzona, a ostatecznie zabita przez Departament Bezpieczeństwa. Toksykologia wykazała obecność metali wykorzystywanych w trutkach na szczury we włosach, krwi i tkankach aktorki. Mąż Murphy zmarł 3 miesiące po niej również z powodu zapalenia płuc i anemii.
Miejsce piąte. Eugene Easy. Samobójstwo pisarza Eugene'a Easy'ego jest przedmiotem wielu podejrzeń. W 96 został on znaleziony wisząc w kamizelce kuloodpornej w centrum Chicago. W kieszeni autora znaleziono wiele notatek z rozmów przeprowadzonych z paramilitarną grupą białych suprematystów ze stanu Indiana, którą planował zdemaskować. Tuż przed śmiercią podzielił się ze swoim przyjacielem wiadomościami z poczty głosowej. Jedna z nich wypowiedziana przez kobietę groziła, że będzie wisiał przed końcem roku. Numer 4. Jimi Hendrix. 18 września 70 roku Jimi Hendrix zachłysnął się własnymi wymiocinami po nadmiernym spożyciu alkoholu, tym samym dołączając do niesławnego klubu 27. Jednakże scenariusz ten jest praktycznie niemożliwy, biorąc pod uwagę fakt, że zawartość alkoholu we krwi muzyka nie była nawet zbliżona do śmiertelnego poziomu. Natomiast jego płuca były pełne czerwonego wina. Jeśli podana do publicznej wiadomości przyczyna śmierci jest poprawna, musiałby pić tak szybko, że zmarł, zanim wino dostało się do krwiobiegu. Miejsce trzecie. Księżna Diana. Wiele fanów teorii spiskowych uważa, iż to brytyjski wywiad zabił księżnę Dianę, aby zakończyć jej związek z muzułmaninem Dodim Fayedem. Śmiertelny wypadek 31 sierpnia 97 nie został uchwycony przez żadną z obecnych na miejscu 14 kamer przemysłowych. Zdaniem raportu Scotland Yardu z 2006 toksykologia wykazała niebezpieczny poziom tlenku węgla w ciele kierowcy. To uczyniłoby go niemożnym chodzenia, a tym bardziej prowadzenia samochodu. Sama Diana była zbalsamowana z niezwykłym pośpiechem. Miejsce drugie. Elvis Presley. Od czasu śmierci Elvisa Presleya 16 sierpnia 77 wielokrotnie dochodziło do doniesień o rzekomych rozpoznaniach muzyka. Pasażerowie samolotu lecącego tego dnia do Argentyny twierdzą, iż widzieli człowieka wyglądającego dokładnie jak Elvis. Mężczyzna posługiwał się imieniem John Burroughs, tym samym co piosenkarz chcący uniknąć uwagi prasy u szczytu swojej popularności. Wielu wierzy, iż jest on objęty ochroną świadków w związku z operacjami antymafijnymi. I miejsce pierwsze Michael Jackson. W 2012 Latoya Jackson omówiła śmierć swojego brata. Tuż przed śmiercią powiedział on jej, iż będzie zamordowany dla swojego dorobku muzycznego i posiadłości. Przed śmiercią Michael nie cieszył się dobrym zdrowiem, w związku z czym wytwórnie były zaniepokojone, iż może zrezygnować z planowanej trasy koncertowej, co kosztowałoby je miliony dolarów.
Michael told me very openly that he was afraid for his life, that something did say that.
Śmierć króla popu znacznie zwiększyłaby sprzedaż płyt i towarów sygnowanych jego wizerunkiem. Autor Zack Greenberg szacuje, że od czasu śmierci należące do niego posiadłości wygenerowały przychód rzędu 700 milionów dolarów. To więcej niż Jackson zarobił w czasach swojej największej popularności. Czy kiedykolwiek dowiemy się, czy jego śmierć była zaplanowanym sposobem na zdobycie pieniędzy? Pewnie nie.
A wy wierzycie w którąś z tych teorii? Jeśli tak, koniecznie napiszcie w komentarzach, którą. Poza tym, jeśli chcecie poznać szczegóły tajemniczych śmierci, np. Paula Walkera albo Tupaka, kliknijcie tutaj lub sprawdźcie link w opisie na dole. Tam znajdziecie mój drugi kanał Topowe Teorie Spiskowe. Ja się z wami żegnam, a my widzimy się już w piątek. Piona!